Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu, zapraszam na nowy film. Także witam się z Wami już w kolejnym dniu. Właśnie się ogarnęłam i wybieram się do galerii, bo muszę załatwić sprawę w banku i powiem Wam, że obudziłam się w dobrym humorze, pogoda też ładna, tak jak możecie zauważyć. I mówię, to będzie dobry dzień. No i co, dostałam SMS-a z banku i już mnie zdenerwowali. Bo po prostu myślałam, że mam sprawę załatwioną, a się okazuje, że nie jest do końca załatwiona, także skończy się pewnie na tym, że zmienię bank, bo mnie denerwują już po prostu od lat. W każdym razie, także co chciałabym Wam powiedzieć? No, że wybieram się do galerii, także myślę, że zabiorę Was ze sobą, trochę spróbuję pokręcić, może jakieś ubrania poprzymierzam, także zapraszam do oglądania. Wiecie, ja już w domu jestem. Uff, gorąco. Powiem Wam naprawdę. Gdzie się ugotować. Siedzę tutaj przy otwartym balkonie. No i mam sukienkę. Kupiłam. Powiem Wam, że zanim pokażę, to jeszcze kupiłam w Rossmannie waciki. Bo te są najlepsze, polecam Wam. 5 zł mnie kosztowały, tragedia. No i wzięłam sukieneczkę. Z tych, co Wam pokazywałam. To może tak pokażę. O, ona ma tutaj taki dekolt. Taki pod szyję. No i jest dosyć krótka. Także no tak wygląda materiał, taka koronka jakby. Pod spodem jest taka haleczka właśnie, żeby nie prześwitywało. Także jestem zadowolona. Była jeszcze biała, tak jak widzieliście, ale miałam taki plan, bo tą sukienkę kupiłam na moje urodziny. Bo mam właśnie w sierpniu urodziny i I chciałam ładnie wyglądać, a że wypada akurat wtedy, kiedy będziemy nad morzem, no to sobie kupiłam. Plan był taki, żebym białą sobie kupiła, ale jakoś tak mi się nie podobała na mnie, więc wzięłam sobie tą taką brzoskwiniową. No i kosztowała mnie 39,99. Dużo jest promocji, cała galeria wyprzedażami zasypana, także polecam Wam, przejdźcie się. No i co, kochani, ja teraz przyszłam i jak troszeczkę odpocznę, odsapnę, to się z Wami połączę. Także mega mi się podoba. Powiem Wam, że jeszcze tam była taka jedna sukienka, taka bardziej właśnie materiałowa, z rękawkiem za 14,99, ale nie zmieściłam się, bo to był rozmiar XS i bym potrzebowała tak M, myślę, no S to na pewno. I no i tak, no i dlatego nie wzięłam, ale jestem zadowolona, bo już mam, wiecie, stylizację na urodziny, już będę mogła się wystroić, także jestem zadowolona. Chcę Wam opowiedzieć taką historię, która mi się przydarzyła w windzie, bo jechałam z takim starszym panem. No i kochani moi, tak, wsiadłam do tej windy, no i wsiadła jeszcze jedna kobieta i oprócz tego dziadka. No i akurat jechaliśmy na wysokie piętro, bo ci państwo też wysoko mieszkają. I ten dziadek nagle tak jakby dostał jakiegoś, nie wiem, ataku paniki albo coś w tym stylu. Bo zaczął w ogóle tak strasznie się bać, że no jak ta winda się zatnie, to nie ma żadnej ucieczki, że nie ma żadnego kontaktu z niczym, że ten, wiecie, ten alarm, co jest w windzie zawsze właśnie w momencie, kiedy się zacinacie, to można go użyć i dać się znać innym, że po prostu jest awaria. To, że nie działa, że nie ma kontaktu i ja powiem wam, że tak się sama zestresowałam, że ten koleś tak zaczął, wiecie, się tutaj gorączkować, że ten widocznie musiał się zaciąć któregoś razu, a te windy nasze, no to czasami się zepsują. Jeszcze nam, wiecie, nie przytrafiło się taka sytuacja, żebyśmy musieli po prostu wzywać jakieś tutaj pogotowie dźwigowe, ale jest często kartka, że się psuje, także powiem wam, dziwna sprawa. Dziwna sytuacja mi się przytrafiła. No i tak. A tak to co, byłam w galerii w Kropie, w House'ie, powiem wam, ceny super. Gdybym miała tylko więcej pieniędzy, to myślę, że parę rzeczy jeszcze bym sobie kupiła, bo dużo było fajnych takich zwiewnych sukienek, właśnie takich, wiecie, a la boho. Dużo było takich topów, co sięgają, wiecie, pod biust. Takie, wiecie, krótsze trochę te topy były, co są teraz modne. Dużo, bardzo dużo, wybór był ogromny.
Też widziałam właśnie z odzieży męskiej takie bokserki różnokolorowe, to w Croppie i w House'ie powiem wam, że te nadruki mają naprawdę, naprawdę super. I można sobie wybrać to, co wiecie, wam się podoba. Jest przeogromny wybór. Czekajcie, napiję się wody, bo mi coś zaschło w gardle. Piłam sobie taką wodę <laughs> z lwem. Jakaś taka, wiecie, dla dzieciaków. Ale bajer tutaj jest. No, bardziej dla dzieciaków, bo tu jest napisane, żeby wypić wodę stąd i żeby zobaczyć, jak lew zaspokaja swoje pragnienie poza wodopojem. I jeżeli zajrzycie tutaj przez to, to widać, o może będzie to widać na kamerze, że można sobie przeczytać, co tam w środku jest napisane. <laughs> Także powiem wam, że niezły bajer. I tutaj jest napisane pij i odkrywaj, Nestle Pure Life. Czasem lwy zlizują deszczówkę wzajemnie ze swoich futer. Wiedzieliście to? <laughs> Taka ciekawostka, ale powiem wam, niezły bajer. Ci, co są, wiecie, w jakimś PR-ze czy marketingowcy, to <laughs> spoko. Fajna sprawa. No i co, kochani? No a tak to sobie siedzę, jest godzina 13:49, powiem wam tak, że dzisiaj mam jakąś taką energię, mimo tego, że byłam sama w galerii i w ogóle wszystko załatwiałam i tramwajem jechałam i jest też, wiecie, pogoda taka upalna, to jakoś mam taką energię i humor dobry, także mam nadzieję, że to się nie zmieni. No i mam tutaj gazetki z Biedronki i stwierdziłam, że możemy sobie razem też przejrzeć, bo zauważyłam, że fajnie się ogląda takie filmy. Jak robię wam jakieś przeglądy gazetek, możecie mi powiedzieć, jakie byście chcieli właśnie gazetki, żebym przeglądała razem z wami. O, jedyny minus tej sukienki to jest to, że po prostu trochę mnie przydusza. <laughs> On się przesuwa. To już mamy jeden minusik. No, także mi napiszcie w ogóle, co byście chcieli, żebym tutaj z wami sobie przejrzała. I pierwszą rzecz, którą muszę wam pokazać i polecić, to są takie lody mango z Biedronki. Ja pamiętam, że chyba w zeszłym roku, tak, to je kupowałam i były mega pyszne. Jest też promocja na chipsy, jeśli jecie. Ja jem tylko solone, powiem wam, że mają prosty skład i no i jest ok, bo te posypki wszystkie, które są w chipsach, to mają mleko. Nie wiem, jak oni to dodają, ale mają. Także zobaczmy, kochani, co tutaj jest ciekawego.
Żeby wam pokazać. Bardzo dużo teraz lodów jest, no ale wiecie, sezon. Sezon jest. Powiem wam, że jadłam truskawki właśnie jakiś czas temu. I tak sobie. Znaczy w sensie smakowało mi, ale mój organizm tak sobie przyjął. Tak samo jadłam dzisiaj płatki z tym bananem i z owsem i też tak sobie. Chociaż no wiecie, wszystko załatwiłam na mieście, więc bardzo mi sytość dało to śniadanie. I jeszcze sobie podjadam orzeszki ziemne, bo mają bardzo dużo białka. Także wiecie, podjadam sobie. No i wapnia też. Podjadam, żeby uzupełniać te braki. Co wam tutaj pokazać? Tak raczej nic szczególnego tutaj ja nie widzę. O, są takie paluszki grissini. Też wam polecam, jeśli jecie pszenicę. Bo kiedyś jak jeszcze normalnie jadłam jak człowiek, <laughs> no to jadłam takie rzeczy. O, jogurty, ja powiem wam, że to jest mój w ogóle ukochany jogurt, ten. Tylko że no wiadomo, jest z mleka krowiego, ale po prostu jak jeszcze nie wiedziałam o mojej alergii, to po prostu tyle, ile ja jadłam tych jogurtów. To jest po prostu <laughs> szok. Ale jest pyszny, jest taki mega gęsty. Ech, no cóż. No ale teraz jem sobie te wegańskie i też są dobre. Też są gęste w sumie. Tylko nie wiem, jak na przykład niektóre osoby mogą do wytrawnych rzeczy dodawać ten jogurt, tego plantona. Bo ja próbowałam właśnie z mizerią i z sałatą robić taką, wiecie, tak jak się robi normalnie ze śmietaną, no i ten kokos nie pasował do tej mizerii. Więc nie wiem. Mam nadzieję, że po prostu jeśli macie jakąś wiedzę na temat wegańskiej śmietany, takiej, która by miała neutralny smak, to dajcie mi znać. Oczywiście no, najlepiej nie sojowa, bo ja z soją też się nie lubię. To byście mi uratowali mnie, bo ja już tak <laughs> tęsknię za mizerią, naprawdę chciałabym sobie zjeść. A nie mam za bardzo zastępstwa dla śmietany. Tutaj macie takie duże dżemy za 3,99. Też się opłacają. Chociaż wiadomo, to najlepsze dżemy domowe, bo te ze sklepów no to mają bardzo dużo cukru. Takie kasze są, o to wam polecam. To się nazywa Natural Mix. To jest tak, kasza jaglana, suszona cukinia, suszona papryka, czerwona suszona cebula. Albo kasza gryczana prażona, bulgur, czyli to już by było nie dla mnie, bo tu jest z pszenicy. Soczewica, suszone pomidory i pestki dyni. Także tu są takie kasze fajne, też wam polecam. Ale widzicie, no jedna jest z pszenicą. O, jeszcze jest taki miks. Tutaj. Naturalny. No za 5 zł to tam macie w środku pewnie 4 torebki, jak zwykle. Tak, 4 razy 100 gram.
To zawsze jakaś odmiana. Lubicie słodycze i jecie słodycze, to jest jakaś promocja, tak? Różne ciastka, a przy zakupie dwóch, no. Czyli ta promocja, która już była. Ja wam zaraz, jak przejrzymy sobie gazetkę, to wam coś opowiem a propos słodyczy. Bo byłam na detoksie słodyczowym 7 dni. Tyle mi się udało najdłużej wytrzymać w tym okresie, bo kiedyś miałam przerwę 7 miesięcy. A teraz mi się udało wytrzymać tylko właśnie 7 dni. I zaraz wam coś powiem na ten temat, tylko tutaj przejrzymy sobie do końca. Jakieś piwo tu jest. Polecam wam w ogóle to piwo. Tutaj Redsa, ale Bianco. Smakuje jak białe wino, po prostu takie z butelki. Naprawdę. Jest takie lekkie, wiecie, na lato w sam raz, żeby się ochłodzić. Trochę kwaskowate, także polecam. Jak lubicie takie wino białe, takie lekko wytrawne, to wam to ten Reds Bianco na pewno zasmakuje. O, widzę, że płatki kosmetyczne są tutaj. Takie szerokie, też wam polecam. Bo wiem, że dziewczyny sobie chwalą takie mega duże płatki. Ja je w Biedronce ich nigdy nie mogłam dostać. Dlatego się zdecydowałam na tego Cleana i nie żałuję, bo są super. O, i kwiatki jeszcze wam pokażę. Może któreś tutaj z pań, co lubią takie ogrodowe sprawy, to się zainteresuje czymś takim. Także to była gazetka z Biedronki. A teraz to, co chciałam wam powiedzieć a propos właśnie mojego detoksu słodyczowego. Powiem wam tak. Minęło te 7 dni i jedyną rzeczą słodką w ogóle, jaką jadłam, to był batonik ten taki crunchy orzechowy. I przyszedł dzień mojego kryzysu, jakoś tak wyszło, że kupiłam sobie ciastka. I powiem wam tak, że w ogóle kompletnie mi nie smakowały. Że po prostu wszystko, i ciastka, i jakieś czekolady, po prostu dla mnie było to za słodkie. Czyli wychodzi na to, że z czasem, jak jemy dużo słodyczy, to się chyba przyzwyczajamy do tego cukru i zwiększamy jego ilość. Że wiecie, że już po prostu mamy wtedy większy apetyt na te słodkie i na przykład nie zjemy jednego małego batoniczka, tylko już całą czekoladę. I powiem wam, że będę się starała właśnie robić takie odskocznie od tych słodyczy, bo nie jestem pewna, czy uda mi się całkowicie rzucić, bo ja jednak no, lubię słodki smak i ciężko mi znaleźć takie zastępstwo dla czekolady samej. Żeby wiecie, no nie, chyba nie ma takiej możliwości, no ewentualnie gorzka, no ale no to wtedy jest gorzki smak, a nie słodki.
I powiem Wam, że polecam Wam takie coś, bo człowiek od razu jakoś tak ma... Paradoksalnie mówi się, że po cukrze mamy więcej energii, ale ja jak to odstawiłam, to czułam się tak lekko, tak fajnie, miałam większy apetyt, bo często jest tak, że zapychamy sobie właśnie apetyt tym cukrem, tymi batonikami, czekoladami. Już pomijam fakt tego, że ja mam uczulenie po prostu, wiecie, tej nietolerancję na te mleko, na mąkę pszenną i te inne składniki tych czekolad, ciastek i tak dalej, które po prostu powinnam unikać. No ale wiadomo, jak jesteśmy przyzwyczajeni, lubimy to, no to ciężko to odstawić. I powiem Wam, że jestem z siebie dumna, że udało mi się ten tydzień wytrzymać. I mam nadzieję, że będę to kontynuowała i że znajdę sobie batoniki takie na przegryzkę, które mnie tak nie zapchają, które zaspokoją ten mój głód na słodkie i że będę po prostu mogła to wszystko jeść i jakoś te moje zdrowie ogarnę. No bo dopiero wizyta u dietetyka we wrześniu. Także zobaczymy, jak będzie z tym dietetykiem innym. Co tam wymyślą. No ale co, kochani, ja kończę tego vlogaska, bo już jest długi. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ja już tracę głos. Ostatnio nie mogę dłużej niż 10 minut gadać do kamery, bo od razu mi głos ucieka. Nie wiem, o co chodzi. Także ściskam Was ciepło, napiszcie coś mi miłego w komentarzu, to co tam chcecie. Dajcie łapkę w górę, żeby ten film widziało więcej osób. Zasubskrybujcie. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.